Dopiero gdy przyjdzie zimny prysznic, to zaczyna się coś dziać. Dzisiaj niestety już tego szczęścia trochę zabrakło.
W dzisiejszym spotkaniu e, chcieliśmy to spotkanie wygrać. Być może e, byliśmy bardzo zmotywowani i, i to nas przerosło. E, chcieliśmy, chcieliśmy to spotkanie wygrać, żeby umocnić się na pozycji lidera. Był to ostat-, ostatni mecz na własnym stadionie. E, no, powiem tak, że, że ciężko się gra na własnym stadionie, gdyż e, przeciwnicy cofają się na własną połówkę, e, liczą tylko na nasz błąd i wychodzą kontrą. My musimy grać tym atakiem pozycyjnym. Myślę, myślę, że z perspektywy, z perspektywy tego spotkania nie zasłużyliśmy na, na porażkę.
No może nie, tylko po prostu chodzi o to, że no, zaczęliście grać na pełnych obrotach dopiero jak już było zero dwa.
No właśnie, troszkę za późno. Troszkę za późno i
Paweł, jak, jak widzisz przyszłość? Teraz mecze wyjazdowe z Górnikiem Wałbrzych, Zagłębiem Sosnowiec. No to się skomplikowała sytuacja. Może się okazać, że nie skończycie zimy jednak na miejscach premiowanych awansem.
yy, powiem tak, my będziemy robili wszystko, żeby, żeby zostać yy, liderem i mam nadzieję, że tak się stanie. Myślę, że yy, mecz w Wałbrzychu yy, będzie dla nas szansą do, do rehabilitacji po dzisiejszym spotkaniu. Mamy dwa ciężkie spotkania, gdyż Wałbrzych jest wysoko, Zagłębie Sosnowiec też jest mocnym przeciwnikiem, także myślę, że, że jakoś powalczymy i, i tego lidera dowieziemy do końca.
Dziękuję.
Dziękuję.